Hey, I'm Jim Richards. I want to welcome you to this week's Cyber Church Ministry.
Witam, jestem Jim Richards i chcę Cię zaprosić do tych serii, które są bardzo szczególne, ponieważ dziś żyjemy w bardzo unikatowych, raptownie zmieniających się czasach, w których bardzo istotnym, a właściwie najważniejszym jest, aby rozumieć znaki tego czasu, mieć otwarte serce na to, co Bóg do nas mówi, bo naprawdę nic nie jest aż tak ważnego, a nawet żadne proroctwo nie jest tak istotne, jak pytanie, kwestia, czy jesteś połączony z Bogiem, czy możesz słyszeć głos Boży w twoim sercu i czy podążasz za nim, czy odpowiadasz, reagujesz w taki sposób, w jaki Bóg ciebie prowadzi w czasach, w których dzisiaj żyjemy.
You know something? Man, we are living in times that it is so crucial that we understand what's going on, that we have our heart open to God. And let me just tell you this. It doesn't really matter what happens out in the world. It really doesn't. Nothing matters. It doesn't matter what prophecies you hear. Nothing matters other than this. Are you intimately connected to God? Can you hear the voice of God in your heart? And will you follow? Will you respond how God is leading you through the times that we are in? You know something? I've been seeing this with all of the things that are going on around the world, and particularly all the things that are going on in America, over and over and over again, you just see people who are desperately, desperately, desperately confused.
To powinno być dla nas najważniejsze, ponieważ patrząc na to, co dzieje się na arenie światowej, w Europie, w Stanach Zjednoczonych, możemy łatwo wywnioskować, że ludzie są zdesperowani i zupełnie zagubieni.
And people are making the crucial mistake that people have made for generations.
Ludzie wciąż popełniają te same błędy, które dokonywali od pokoleń.
And that is, people are waiting and wanting for God to tell them what's going on in the world.
A mianowicie ludzie szukają i czekają, aż Bóg sam im powie, co się dzieje na świecie, a co najsmutniejsze, szukają innych ludzi poza swoim własnym sercem, swoją osobistą relacją z Bogiem, aby powiedzieli im przez proroctwa, przez porady albo różnego rodzaju informacje, co mają czynić, zamiast słuchać bezpośrednio głosu Ducha Świętego.
And sadly, most of the time, they're looking to someone outside of themselves. They're looking to someone to give them prophecy. They want a dream. They want some kind of supernatural encounter where God speaks to them. But keep in mind, two things we have to realize about the New Covenant according to the book of Hebrews. And there's these New Covenant factors that is both a blessing and a curse.
Miejmy na uwadze dwa fakty Nowego Przymierza w oparciu o Hebrajczyków. To jest błogosławieństwo i przekleństwo.
And what determines if it's a blessing or a curse is your heart, what you really do with it.
Wszystko zależy od twojego serca, co z tym uczynisz.
In the New Covenant, the Bible says no mortal ever man teach his neighbor, saying, know the Lord, for they shall all know me, from the least to the greatest.
W Nowym Przymierzu nikt nie będzie napominał swojego bliźniego, mówiąc: poznaj Pana, ponieważ wszyscy będą Go znać, od najmłodszego do najstarszego, bo zapiszę moje przymierze na ich sercu, czyli do czego to się odnosi?
Because I'm going to write all of my laws and my commandments and all that that implies on their heart.
Do ludzkich serc.
Now, so in the Old Covenant, people, they had to go to priests, prophets.
W Starym zaś Przymierzu ludzie musieli udawać się do arcykapłana albo proroków, albo musieli pójść do sędzi, czyli tych autorytetów, którzy rzekomo słyszeli od Boga, natomiast oni nie byli w stanie.
You know, they had to go to judges. They had to go to different people to hear from God for them. You know, I think about the children of Israel, how they would go in for the feast, the Passover, they go for the Day of Atonement.
Kiedy Izrael udawał się na Paschę, kiedy obchodzono Dzień Odkupienia, wtedy najwyższy kapłan wchodził do samego środka świątyni, zwanego miejscem najświętszym, przynosił tam ofiarę i w miejscu świętym z najświętszych nie byłeś w stanie widzieć, dostrzec, co tam się dzieje, co Bóg mówił do najwyższego arcykapłana i cokolwiek on jemu zakomunikował, ludzie musieli mu wierzyć na słowo.
And the high priest, would go into the holy place, and then he would take the offering into the Holy of Holies. And you're out there, you're not seeing what's going on. You're not hearing what God is saying to him. And whatever God says to him, when he comes out and tells you, you just have to take his word for it. That's all you've got to go on is what is God saying to somebody else, and I've got to take their word.
Czyli to, co arcykapłan usłyszał, ludzie musieli odnieść jako najświętszą rzecz prosto od Boga.
Well, God says in this covenant, he's going to write all of his laws and all of his commandments on your heart and all that they imply.
Bóg powiedział w tym przymierzu, że zapisze całe Jego prawo na twoim sercu oraz wszystko, co się do tego odnosi.
Now, that's really important because we're not talking about the legalistic way that people tend to interpret the law.
To jest bardzo ważne, bo nie mówimy tutaj o legalistycznym sposobie, w który ludzie interpretują prawo, ale mówimy o tym, jaka była Boża prawdziwa intencja.
We're talking about what God really intended. And because what he intended was that we walk in love.
Bo to, co Bóg naprawdę chciał podkreślić, to sposób, w jaki traktujemy innych, Jego, samych siebie i czy rzeczywiście zaprowadzamy sprawiedliwość na świecie, zwłaszcza tych, którzy żyją w ucisku.
What he intended was that we treat others fairly. What he intended was for us to actually have justice in the world for people that are in difficult, challenging situations. He said, I'm going to write all that on the heart. Well, then what does that mean?
A więc kiedy powiedział, że zapisze na ich sercu, co to naprawdę oznaczało?
That means that I can't listen to and recognize the voice of my heart.
To oznacza, że mogę słyszeć i rozpoznać głos mojego serca, jednak nigdy nie dowiedzieć się, co Bóg mówi.
I can never really know what God said. So the good news is I don't have to go find a prophet.
Więc dobrą nowiną jest, że dzisiaj już nie musimy udawać się do proroków, wielkich sędziów, arcykapłanów albo kogoś, kto ma szczególne namaszczenie, rzekomo, bo tak naprawdę nikt nie ma większego lub mniejszego namaszczenia.
I don't have to go find somebody with a word. I don't have to go find somebody that has dreams or revelations. I just listen to my heart. And of course, that's kind of the bad news because people don't want to listen to their heart.
Bóg dał każdemu porówno i nie muszę dziś udawać się do ludzi, którzy mają specjalne sny albo objawienia, ale mogę słuchać Jego głosu bezpośrednio w moim sercu.
We're sort of like the children of Israel. Whenever Moses got them out of Egypt and God wanted to speak to the whole nation, they said, no, <laughs> we don't want to talk to God.
Jednak niestety dla niektórych jest to zła wiadomość, ponieważ oni nie chcą słuchać Boga w swoim sercu.
You go talk to God, and you come back and tell us what he said. That's an amazing thing how we do not want to develop that intimate relationship with God where we hear the voice of God in our heart, where we understand what God is saying.
Podobnie jak z Mojżeszem. Bóg powiedział, że chce mówić do ich serc. Jednak oni powiedzieli, nie, my mamy Mojżesza, chcemy jego słuchać. Nie, nie potrzebujemy, by Bóg bezpośrednio do nas mówił.
We understand what God is doing right now in this situation.
Dlatego wiesz albo nie, wielu ludzi dziś nie chce wykreować, wypracować głęboką, intymną relację z Bogiem.
Well, I want you to understand something. God wants to speak to you personally. He wants to speak.
Jednak ja ciebie dzisiaj zapewniam, On chce do ciebie mówić, On do ciebie mówi osobiście.
He wants to lead you individually into how to have victory, how to be an overcomer in any situation that you're facing.
Chce tobie powiedzieć, w jaki sposób możesz odnieść zwycięstwo w twojej sytuacji.
And just like sometimes I'll have friends call me and they're in a state where certain things are happening in a certain way, and the laws are different in that state.
Tak samo jak czasami przyjaciel do mnie zadzwoni i powie, albo wyjaśni swoją sytuację, rzeczy mają się w taki i w taki sposób, co mamy czynić?
And they're saying, what should we do? And I'm like, I can't tell you what to do because where you live is different than where I live.
Ja im na to odpowiadam, nie mogę tobie powiedzieć, ponieważ prawa w moim kraju na przykład obowiązują i dyktują inny rodzaj zachowania.
The laws are different. What's happening there is different. What's important is, what is God speaking to your heart?
Co jest jednak najważniejsze, jest to, co Bóg mówi w twoim sercu, do ciebie, do twojej sytuacji, do twojej kultury, do twojego kraju, gdziekolwiek jesteś.
And most people are so consumed with fear. They're so consumed with trepidation. They have no clue when God is speaking to them or when their emotions are just running out of control.
Ludzie często żyją w tak wielkim stresie, że z drżeniem nie są w stanie zupełnie odczytać żadnych słów, które Bóg do nich wypowiada.
Now, we talked about this a little bit, but I won't touch on it again. The Hebrew word for hear and obey is the same word, which means we cannot hear God say anything that we would be unwilling to obey.
Hebrajskie słowa słuchanie i posłuszeństwo jest tym samym słowem, które oznacza, że nie jesteśmy w stanie usłyszeć nic od Boga, czego nie chcielibyśmy się posłuchać i za nim podążać.
And so God has given us ways.
Bo to Bóg objawia nam drogę i kierunek, w którym mamy iść.
And we talked about last week about reading the signs. And this week we're talking about how to read the signs.
W poprzedniej części mówiliśmy na temat czytania, w jaki sposób odczytywać znaki, jak tak naprawdę mogę je zrozumieć, jak mam je odczytywać.
How do I really understand the signs? And how do I really actually read the signs? Well, again, the problem is when we get ready to read the signs, we do this, we want something miraculous.
Raz jeszcze, kiedy próbujemy je odczytywać, zawsze chcemy, aby to miało jakiś zalążek albo procent boskości, jakiejś magii, duchowości albo dziwactwa wręcz, albo tajemnych zjaw gdzieś na niebie.
We want something mysterious. We want something far out. We want something, strange and signs in the sky and all this kind of stuff. Well, I got news for you. God's already given you the main You need to know to understand how to read the signs.
Pamiętaj, że Bóg dał nam już wszystko, czego potrzebujemy, aby zrozumieć, w jaki sposób czytać znaki, bo niezależnie co Bóg będzie próbował tobie powiedzieć, nie będziesz w stanie usłyszeć, jeżeli nie będziesz chciał to zastosować i słuchać się.
If you don't do it, then it doesn't really matter what God tries to say to you, you're not going to hear it. If you are not willing to apply and listen to what God has to say, then that He's already said to you, then there's not, no matter what He says, you're not going to hear it.
Bóg powiedział tobie i mnie, że już dawno dał nam swoje słowo.
You're not going to go with it.
Jednak niestety, jeżeli nasze serce jest zamknięte na posłuszeństwo, nie usłyszymy Go.
Now, God warns us very strictly. Matthew 7:1 talks about it.
Bóg nas bardzo wyraźnie ostrzega w Mateusza 1:7 albo w Łukasza 6:36.
Luke 6:36, 13:38 talks about it. God warned us of the damage we do to ourselves and we do to other people when we pass judgment.
Bóg ostrzega nas przed zniszczeniem, którego sami dokonujemy względem samych siebie albo innych, kiedy zrzucamy na nich osąd.
But the problem is the whole concept of what it means to judge someone has been twisted.
Cały ten koncept osądzenia kogoś oznacza, że coś przekręcamy.
You know, if a person today, your average person, if you were to catch them doing something, lying to you, stealing from you, or whatever, and if you were to challenge them about, all right, you stole from me, or you've been a thief, and their response would be, you're judging me.
Załóżmy, wziąłbyś przeciętną osobę i gdybyś przyłapał go na czymś, czy to byłoby kłamstwo, a może na kradzieży, i gdybyś chciał ich o tym skonfrontować, powiedziałbyś, widziałem, jak to ukradłeś, albo jesteś złodziejem. Ich natychmiastową reakcją byłoby, osądzasz mnie.
Well, no, if you steal and you get caught, you're a thief.
Nie, nie, jeżeli widziałeś, że on cię okradł, wtedy naturalnie on jest złodziejem, może uprzednio nieodkrytym.
Well, you're already a thief, but now it's known by other people. It's not a judgment when somebody labels you for doing what you're doing.
Dlatego to nie nazywa się osądem, jeżeli ktoś nazywa prawdę po imieniu albo nazywa coś, co uczyniłeś, takim, jakim jest.
The concept of judgment that we have to avoid. You see, now that we have made ourselves our own God, we are constantly determining good and evil for ourselves.
Jednak koncept osądzania, którego musimy unikać, kiedy w dzisiejszej dobie ludzie czynią z siebie bogów, oni tym samym cały czas decydują, determinują, co jest dla nich dobre, a co złe.
And so when we push God out of the picture, the way we determine good and evil is based on our subjective opinion.
A kiedy odrzucimy prawdziwy prototyp i zasady Boże, tworząc swoje własne zasady o tym, co jest dobre, a co złe, w oparciu o nasze własne, subiektywne opinie, wtedy mamy do czynienia ze zwiedzeniem i czynimy samych siebie bogami, bo już Boże zasady dla nas nic nie znaczą.
It's not based on what God says is good and evil. Let me say this, by the way. The word good in the Hebrew always points not to something, it points to something pleasant, something enjoyable, something beneficial, but it also points to harmonizing with God.
Słowo hebrajskie dobry zawsze oznacza przyjemny, miły, ale zawsze też wiąże się z faktem, że harmonizujemy się, jednoczymy z Bogiem.
And so the concept of something being good is does it harmonize with God? Does it harmonize with God's word? And if it harmonizes with God's word, one of the things you know is it's going to produce good results.
A więc koncept czegoś bycia dobrym oznacza bycia w jedności z Bogiem, z Jego prawem, bo to zawsze zrodzi dobre owoce, dobre rezultaty, radość, pokój, uzdrowienie relacji, nie zniszczenie.
It's always going to produce life, peace, righteousness, joy, all of these things. It's going to heal relationships, not blow up relationships. It's going to bring more justice. It's not going to bring more injustice.
To także wniesienie sprawiedliwości, a nie niesprawiedliwości.
And the word evil isn't just about something being bad.
Natomiast słowo zły nie oznacza tylko coś nieprawego, ale także coś, co oznacza niszczący, wnoszący chaos, a także bycie poza harmonią, poza jednością z Bogiem, dlatego jego owocem zawsze będzie zniszczenie.
It's about something being destructive. It's about something being chaos. But it's also about being out of harmony with God. Therefore, what it produces in your life and the lives of other people is going to be destructive. And so in our attempt to judge good and evil for ourselves, we usually do it by trying to determine why someone did something.
Dlatego w naszych zamiarach, kiedy próbujemy osądzać coś jako dobre albo złe, zazwyczaj dokonujemy takiej decyzji na podstawie tego, czemu ktoś coś uczynił.
Now, for example, if you lie to me, and I catch you in that lie, you lie to me more than once, I say, you know, I've got a problem with you.
Na przykład, jeżeli byś mnie skłamał i ja bym cię na tym przyłapał, powiedzmy więcej niż raz, kilka razy, wtedy powiedziałbym ci, mam z tobą problem, bo jesteś kłamcą.
You're a liar. You know, you're going to blow up. I'm not a liar. I'm not a liar.
Nie powinieneś w takim razie pójść i powiedzieć, nie jestem kłamcą, on mnie osądza, zrzuca na mnie epitety.
You're judging me. No, if I was judging you, I would be assuming to know why you're lying. I don't, and so if I'm determining it's good and evil based on my opinion, my judgment about why you're doing it.
Nie, nie, bo gdybym cię rzeczywiście niewłaściwie osądzał, wtedy bym zakładał, że wiem, czemu mnie okłamałeś. Czyli gdybym próbował na podstawie własnych opinii osądzić cię, dlaczego mnie kłamiesz.
Now, one of the things that has happened to our nation, it's come to our education system, it's come to mental health organizations, and that is,
Jedną z rzeczy, którą widzimy w Stanach Zjednoczonych i w krajach europejskich oraz już niestety prawie na całym świecie, poprzez różne organizacje oświaty zdrowia psychicznego czy edukację, co widzimy w ubiegłych 50 latach, obserwujemy brak względnych wartości, bo nic nie jest absolutem.
in the last 50, 60 years, the whole concept of relative values, there are no absolute values. Nothing is absolute. So good and evil then becomes something that is determined by us making judgment.
Dlatego dobro i zło zaczęło się określać i determinować na podstawie czynienia, szacowania naszych własnych osądów, co w końcowym rezultacie zrodziło wolność od odpowiedzialności należytego wywiązania się z obowiązków i przedsięwzięć, ponieważ wszyscy zaczęli krzyczeć: osądzasz mnie, przestań mnie osądzać.
Well, the end result of that is everybody has been delivered from accountability. Everybody has been delivered from responsibility, because anytime you get caught doing something, all you got to do is, you're judging me, you're judging me. Now, there's a lot we could go into about that and how this plays into all of the civil unrest that we're facing in the world today.
A co niestety zrodziło całą straszną falę niepokoju, która dziś panuje na świecie.
And I don't want to get off track, even though it's incredibly valuable.
Nie chcę jednak za bardzo odejść od tematu, mimo że to, o czym mówię, jest niesamowicie istotne.
I don't want to get off track because it's something very specific I want to get into. So God warns us about all the damage that we do to ourselves and we do to other people if we pass judgment.
A więc Bóg ostrzega nas, abyśmy nie czynili zniszczenia względem samych siebie i innych.
And keep in mind, once you pass a judgment, once you assume why someone is doing something, then it affects you, according to the Bible, it affects you as if it's true.
Jednak pamiętaj, raz jak już wydasz osąd, kiedy stwierdzisz, że wiesz, dlaczego ktoś czyni to, co czyni, wtedy to wywołuje efekt na twoim myśleniu, że tak musi być, że to jest prawda.
It doesn't have to be true. So here's one of the things you want to realize this. If you are white or black, American, native, indigenous population, if you're Chinese, I mean, whatever your background is, if something happens to you or somebody maybe in your estimation is less than kind to you, or you don't like the way they respond to you, then a judgment would be to say, you're doing that because I'm black, or you're doing that because I'm white, or you're doing that because I'm a Native American, or you're doing that for this reason.
Jednak uświadom sobie, jeżeli jesteś biały, czarny, albo masz ciemniejszy odcień skóry, a może jesteś pochodzenia orientalnego, albo ze wschodu, kimkolwiek jesteś, niezależnie jakie jest twoje pochodzenie. Jeżeli coś się tobie wydarzy, jeżeli załóżmy ktoś jest względem ciebie nieprzyjemny, a ty nie lubisz ich reakcji, odpowiedzi, wtedy twoim osądem byłoby, gdybyś określił, a robisz tak albo traktujesz mnie tak, ponieważ mam inny odcień skóry albo jestem z innego kraju, ale tutaj jest problem.
In other words, this is why you're doing it. Now, here's the problem. The problem is, once you pass that judgment, the way the brain works, the way the heart works, the way the nervous system works, the way the whole body works is you feel it and you experience it as if that's the real reason, but it may have absolutely nothing to do with it.
Jak już uczynisz ten osąd w sposób, w jaki twój umysł funkcjonuje, twój układ nerwowy, całe twoje ciało wtedy poczuje to i doświadczy, jakby to rzeczywiście był rzeczywisty, prawdziwy powód, mimo że tak naprawdę w rzeczywistości to może nie mieć nic wspólnego z prawdziwym powodem, czemu ktoś się do ciebie odnosi w taki albo inny sposób.
But we have been taught in the last 50, 60 years, like I say, through public education, through mental health organizations, through goofed up churches, and through all kinds of religions, we have been taught to pass judgments.
Dziś na całym świecie systemy edukacyjne, organizacje, kościoły nauczyły nas, aby osądzać i większość, o co świat dzisiaj się tak bardzo złości, nie jest tym, co się tak naprawdę dzieje na świecie, ale z powodu właśnie tych osądów wydawanych przez ludzi, próbujących tłumaczyć, dlaczego tak się wydarza.
And most of what the world is angry about right now is not what's really happening, it's their judgment about what's really happening. And the amazing thing is we have been so immersed into passing our own judgment. Remember, this is the epitome of playing God.
I to jest właśnie to typowe uosobienie zgrywanie się, że są bogami, że to oni wiedzą lepiej niż sam Bóg.
When sin came into the world, the one thing man wanted was to be able to judge good and evil for himself and not depend on God's determination of good and evil.
Bo kiedy grzech pojawił się na świecie, Jedyna rzecz, którą człowiek chciał od początku, to osądzać dobro i zło po swojemu, a nie w oparciu o prawo i myśli Boże i to, co On tak naprawdę wypowiedział na dany temat.
So we got it. Now that we got it, what do we got? We got people killing each other. We got murders. We got wars. We got all kinds of things going on. And nearly none of it is based on anything that is really happening.
To my od pierwszego człowieka chcemy zdeterminować, co jest grzechem, a co nie.
It's based on the judgments, our assumptions, our opinions about why it's happening.
A co dzięki temu mamy? Ludzie nawzajem się mordują, mamy wojny dosłownie na całym świecie.
But let me show you something really, really interesting.
A wszystko to nie opiera się na tym, co się tak naprawdę dzieje, ale na podstawie osądów ludzkich, na naszych wnioskach, opiniach, spekulacjach.
And one of the things I want us to get an understanding, I don't know how much we've done this today, is how did we get here?
Czemu tak się dzieje, czemu kto co powiedział.
Now, let me just mention this.
A w jaki sposób dostaliśmy się aż do tego miejsca, do tych czasów?
I have an incredible book that really explains everything about how America and the world got here.
Napisałem na ten temat książkę, do której cię bardzo gorąco zapraszam.
It is really, really clear.
Opisuję tam historię całego świata, co wyjaśni tobie i pomoże zrozumieć, w jaki sposób dostaliśmy się do miejsca, do czasów, w których dziś żyjemy.
It's really, really simple. And I want you to understand how we got here. I want you to understand the history of the world based on the Word of God. I also want you to understand how this is going to take us somewhere incredibly destructive.
I chcę, abyś także poznał, dokąd nas to prowadzi, do jakiego miejsca w przyszłości świat dzisiejszy lgnie milowymi krokami.
But I want you to know how you don't have to go to that destructive place. You do not have to be destroyed along with everybody else.
Jednak my nie będziemy musieli przechodzić przez to samo pole goryczy, pole zniszczenia.
So I've got a book called Apocalypse, and I've got a great audio series that goes with it.
W mojej książce pod tytułem Apokalipsa dowodzę, objaśniam, tłumaczę, uczę wszystkich tych faktów na podstawie Biblii, do której Cię bardzo zachęcam.
You can check it out. And I tell you, you will know more about what's going on in the world when you finish reading that book and listen to that series than probably anybody you know or anybody that you're listening to.
Jest ona już wydana na moim kanale pod tytułem Apokalipsa Abi Lopez.
Now, so we're told not to judge.
Gorąco Cię zapraszam, a jej forma czytelna także będzie dostępna pod linkiem w opisie pod tym wideo.
We're not supposed to judge a person. So, but how do I know what's going on?
Zapraszam gorąco.
How can I understand the signs?
Dlatego nie jesteśmy nauczeni, aby nie osądzać.
What are the signs that I'm supposed to read, and how do I read the signs?
Kochani, nie powinniśmy osądzać drugiej osoby. Więc jak mam odczytywać znaki czasu?
Well, the first and foremost important sign that you can read is the fruit.
Po pierwsze, najważniejszy znak, którego zawsze możesz odczytać, jest owoc.
What's happening in somebody's life?
I co się dzieje z czyimś życiem?
What kind of fruit is being produced by their words, by their behavior, by their actions?
Jaki rodzaj owocu jest produkowany i rodzony na podstawie czyichś zachowań i działań?
Because you only know what the seed is, and the seed is not just what somebody says, it's the motivation, it's the intentions, the attitudes, the beliefs that's driving the words and the behavior.
Nie chodzi mi tutaj tylko o owoc, w jaki sposób ktoś coś wypowiada werbalnie, jakie słowa, ale ich prawdziwa motywacja, intencja, która rodzi to właśnie zachowanie, bo kiedy wtedy zobaczymy zrodzone owoce, wtedy możesz śmiało rozpoznać, jakie jest ich nasienie, jaki był ich prawdziwy cel, jaka jest prawdziwa intencja, czyli co dzieje się za kurtyną.
And when that seed produces a tree or a bush, or however you want to look at it, that's going to produce some fruit. And that's when you see the fruit, you know what the seed is. You know what the real goal is or the real intent is behind it. Now, we are covered up with what's called ideologue.
Jesteśmy dziś zalani tak zwanymi ideologami.
Now, an ideologue, and it's pronounced different ways.
Niektórzy mogą to kojarzyć z ideami i innymi podobnymi określeniami.
I've heard it pronounced ideologue, ideologue, I've heard it different ways. An ideologue, I'm going to give you a basic definition.
Pozwól, że podam podstawową definicję ideologa.
An adherent of an ideology, especially one who is uncompromising and dogmatic.
Wrodzony z ideologii, zwłaszcza taki, który jest bezkompromisowy w dogmatyce.
Now, One of the things that really began to happen in our country about 50 years ago was that ideologues, people in psychology, people in the medical community, but very people in the educational community, but very much people in the political community, they began to come up with these theories about what caused people to prosper.
Jedna z rzeczy, która naprawdę zaczęła wydarzać się w Stanach Zjednoczonych około 50 lat temu, była tym, że psycholodzy oraz społeczność medyczna, edukacyjna, a zwłaszcza w politycznym środowisku, zaczęli rodzić różne teorie, co by sprawiło, aby ludzie odnieśli sukces.
They came up with these theories, these ideas about how America could be a better country.
Zaczęły zradzać się, powstawać różne teorie, idee, w jaki sposób Ameryka mogłaby stać się lepszym krajem.
Well, an ideologue never actually looks at the facts.
Cóż, ideolog tak naprawdę nigdy nie patrzy i nie zważa na fakty.
And so what began to happen was in our schools and by our mental health professionals in churches and in all kinds of places of influence across America, people began to teach an ideology.
A więc to, co zaczęło się dziać, to w naszych szkołach, zwłaszcza przez naszych profesjonalnych psychologów i w kościołach oraz w innych państwowych placówkach, które miały wpływ na społeczność, ludzie zaczęli uczyć ideologię.
And I'm not saying they all taught the same ideology, but people began to develop these ideologies that sounded really good.
Może nie musiała być ona dokładnie jota w jotę taka sama, jednak jej geneza była taka sama, a mianowicie wyglądała ona wspaniale na zewnątrz, jednak kiedy studiowałbyś historię, zauważyłbyś, że większość z tych konceptów były badane, testowane w innych częściach świata, a które nie zdały egzaminu, wnosząc jedynie ból i rozpacz do żyć ludzkich.
They looked really good on paper, but if you studied history, you would find that most of those concepts had been tried and tested somewhere in the world, and it failed, utterly, utterly failed, and brought pain and misery into people's lives. But these ideologues said, no, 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 this is subjective.
Jednak ideologowie stwierdzili, że podejdą do tego subiektywnie, twierdząc, że to ja będę Bogiem, że to ja stwierdzę, co ma działać, nawet jeżeli nie zadziałało gdzieś indziej, w innym kraju, to to na pewno jest ich wina, ponieważ mój pomysł był wspaniały.
I'm going to be God. I'm going to tell what's work. I am going to be the one that determines what going to work. And if it didn't work somewhere else, then that was those people's fault. This is a good idea. I know this is a good idea.
A rezultatem tego jest rzeczywistość, której dziś codziennie wręcz musimy stawiać czoła.
And I just and you know, I'm gonna tell you something. I am struggling. I'm struggling. I am struggling with my attitude this week, if you really want to know the truth.
Dlatego zwierzając się wam, chciałbym przyznać, że ten tydzień jest dla mnie niesłychanie ciężki, bo jestem tak sfrustrowany, zezłoszczony, kiedy obudziłem się rano tego poniedziałka i dowiedziałem się z wiadomości, że 20-miesięczne dziecko zostało zamordowane przez jakiegoś nieodpowiedzialnego, brutalnego gangstera.
I am so angry. You get up Monday morning and find out that a 20-month-old baby was murdered by some thug gang member. And then today there's a 3-year-old murdered by a stray bullet thug gang member.
Albo dziś 3-letnie dziecko, które zostało zastrzelone przez kolejnego gangstera frywolnie grasującego po ulicach.
Monday morning there's a 10-year-old girl that a bullet went through the window of her second-story apartment, hit her in the head and killed her.
Ale na tym historia się nie kończy. Mamy masę takich przypowieści.
I'm looking at all of this, and I'm just going to tell you, I am outraged.
W tym tygodniu także 10-letnia dziewczynka spała w swoim pokoju, kiedy obok była strzelanina, gdzie jeden z naboi przebił się przez okno, docierając prosto w jej czoło.
I don't want to see anybody murdered. I don't want to see anybody die unjustly.
Jestem tym bardzo zbulwersowany, bo nie jestem za niesprawiedliwym morderstwem.
But I tell you what I'm so angry about. I am so angry that the entire country is being burned down over people that, yep, maybe they suffered some injustice.
Ale powiem ci, na co najbardziej jestem zbulwersowany. To fakt, że Stany Zjednoczone stają w płomieniach z powodu kilku ludzi, którzy rzeczywiście może zmagali się z niesprawiedliwością, bo oczywiście niektórzy mogą się zburzyć i nie darzyć mnie sympatią po tym, co powiem, ale jeden z najbardziej liberalnych gazet amerykańskich trzyma policyjny zapis o strzelaninach oraz wszystkie ich statystyki, nie konserwatywnych grup, ale liberalnych, którzy dobrze wiedzą, że biała osoba ma dwukrotnie większe prawdopodobieństwo bycia zastrzelonym przez policjanta niż osoba z czarną skórą, jednak oni to ukrywają.
But here's something you got to realize, and man, when I say this, some of you get mad, some of you not going to like this. I believe is it the Washington Post or one of the most liberal newspapers has kept record for years now on police shootings and all of the stats. Not by a conservative group, but stats by a liberal group says, number one, a white person is twice as likely to get shot up Policeman And 2019, the real truth is twice as many unarmed black people were killed by police officers as black people.
Oni także wiedzą, że dwa razy więcej populacji białych ludzi zostało zastrzelonych przez policjantów niż osoby czarnoskóre.
Now, I'm sorry about that. I'm not happy that those people were killed, but something you got to remember is nearly every one of those people was in the act of committing a crime of some kind.
Oczywiście to także jest tragedią i nie ma co wytyczać, co jest dobrem ani złem, ale należy pamiętać, że każdy z tych ludzi był zaangażowany w jakąś kryminalną sytuację albo bójkę, albo uciekali, albo próbowali zabić policjanta i tak dalej, i tak dalej.
Robbery, attempting to kill a police officer. I mean, you can just go down the list. It might have been a few of them were it's an accident. I mean,
Bo tylko bardzo nieliczne z nich są tak zwanym wypadkiem, ale tutaj jest cały punkt.
but here's the thing. What outrages me is not whether they were white or black.
Jednak to, co bardzo burzy moje serce, to każdy fakt, sytuacja, kiedy ludzie są niesprawiedliwie mordowani, jednak najgłębszym źródłem mojej odrazy względem tego jest wręcz krzyk, dlaczego nikt nie protestuje i nikt nie wymusza, nie domaga się, aby te wszystkie działania legalistyczne powstały i wzburzyły się, kiedy trzyletnia dziewczynka zostaje zastrzelona, albo 20-miesięczne dziecko, 14-letnie, 10-letnie dziecko.
What outrages me is people are unjustly killed. But my real source of outrage is this. I don't understand why nobody is protesting and why nobody's demanding that the legal system when a 3-year-old gets shot, 20-month-old gets shot, 14-year-old gets shot, a 10-year-old gets shot. Why are there no voices that are standing up for those people?
Dlaczego? Gdzie są głosy, które by stanęły, walcząc po stronie tych niewinnych dzieci?
But now, keep in mind, and we're going to look at the scripture on this, the Bible, so we don't have to pass
Pamiętaj, nie musimy wydawać osądu. To, co naprawdę możemy zrobić, to tylko spojrzeć na owoce czegoś albo kogoś.
judgment. All we got to do is look at the fruit of things. And here's what the fruit of everything that's happening in America today.
I oto jakie widzimy owoce tego, co dziś wydarza się na arenach politycznych wszystkich krajów.
All the fruit says nobody cares about the innocent.
Ich owocem jest jedno stwierdzenie.
Nobody cares about the truly impoverished.
Nikt nie martwi się niewinnymi, tymi, którzy rzeczywiście cierpią biedę.
Nobody really cares about the people that are suffering.
Nikt nie dba o ludzi, którzy naprawdę cierpią.
It seems like leaders, and it doesn't matter if they're Democrats or Republicans, it seems like the action or inaction of most of our politicians has nothing to do with protecting innocent people, only using other people's tragedies, usually people that are in the act of breaking the law, using their tragedies to boost their political clout and to raise money for whatever it is.
Wydaje się, jakby liderzy i przywódcy, niezależnie czy to są demokraci czy republikanie, wydaje się, jakby ich działania albo brak ich działań nie miały nic wspólnego z ochroną niewinnych ludzi. Oni tylko używają tych tragedii ludzi, którzy i tak już byli zaangażowani w jakiś rodzaj kryminalnych działań, łamiąc cywilne prawa, aby tylko wzmożyć, wzbudzić i rozwinąć ich własną polityczną reputację.
Let me tell you something. That makes me furious.
I to doprowadza mnie dosłownie do szału.
And I'm telling you, it is time for America, and particularly believers, Christians, to be furious about what's going on and honestly quit siding with psychopathic, idiotic, murdering groups that have no concern for the innocent.
Dlatego jest czas na arenie amerykańskiej, a także europejskiej, a zwłaszcza wierzących, chrześcijan, aby być głęboko poruszonych i wzburzonych tym, co się dzieje i zaprzestać obierać stronę tych psychopatów, liberałów, morderczych, ideologicznych grup, których w ogóle nie obchodzą niewinni ludzie.
God's word over and over and over tells us that true justice always protects the widows, it always protects the poor, it always protects the innocent.
Boże Słowo cały czas nam powtarza, że Bóg wstawia się za wdowami, za sierotami, biednymi, że On chroni niewinnych.
It does not say that it protects the violator. It does not say that it protects the criminal.
Bóg nigdy nie stawiał się po stronie niszczących, nikczemnych kryminałów.
It does not say that it ignores the people who can't protect themselves and defends the people who could protect themselves.
Nigdy nie jest napisane, że Bóg chroni morderców. Biblia nigdy nie mówi, że Bóg ignoruje tych, którzy nie mogą się sami uchronić.
We've got this whole thing turned completely upside down.
System światowy, który dziś istnieje, jest dokładnym odwróceniem tego, co mówi Biblia.
We've got to be willing to look at the fruit of things if we want to understand what's good and what's evil.
Dlatego zawsze, zawsze musimy spojrzeć na owoc, aby zdeterminować, co jest dobre, a co złe.
We're not judging people. You never know what the motives of the people involved are, because that's in their own heart. Look at this.
Nie chcemy osądzać poszczególnych jednostek, ponieważ Bóg wie, co dzieje się w ich sercu.
Matthew 7:16 says, beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves.
Spójrz, co jest napisane w Mateuszu.
I want to understand.
Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w odzieniu owczym, wewnątrz zaś są wilkami drapieżnymi.
I hope you understand something. This whole concept of a false prophet is not so much looking at it from the perspective of the biblical prophet, even though that's the main way we see this.
Kiedy jest tutaj mowa o fałszywych prorokach, owszem, dotyczy to w jakimś sensie fałszywych biblijnych proroków, ale nie tylko.
But the point is, there are people who come and claim that they've got the message, they've got the answer, they've got the solution, and they look like sheep.
Faktem jest, że mamy wielu ludzi, którzy przychodzą i twierdzą, że mają przesłanie i że mają rozwiązanie i wyglądają jak owieczki.
They look harmless. They look like and they sound like that they are trying to help people, but inside they are ravenous wolves.
Oni brzmią, jakby rzeczywiście chcieli pomóc ludziom, jednak wewnątrz kipią żarem jak wilki.
And you don't have to judge those people. You don't have to sit back and say, oh, I wonder this, or I want to pray about this.
I znowu nie musimy osądzać ludzi. O, muszę się pomodlić, muszę zobaczyć, co jest prawdą.
No, God doesn't want you judging people. But I tell you what God does want you to judge: the fruit.
Nie, nie musisz osądzać ludzi, ale powiem tobie, co Bóg powiedział. Musisz osądzić ich owoc.
You can't look at a person and pass a judgment and determine if that person is good or evil just from looking on the outside.
Możesz spojrzeć na osobę i powiedzieć, zdecydować, zdeterminować, czy ta osoba jest dobra, czy zła, nie tylko na podstawie tego, co widzisz na zewnątrz, ale co mają w sercu.
You can't determine what's in another person's heart. I'll tell you what you can determine. You can determine whether or not that person is good or bad.
Zobacz, co Biblia mówi. Możesz ocenić, czy ich owoc jest dobry, czy zły.
Verse 16 of Matthew 7 says, you will know them by their fruit.
Mateusza 7,16 mówi: będziecie ich znać i poznacie po ich owocach.
Do men gather grapes from a thorn bush or figs from a thistle?
Czyż zbierają winogrona z cierni albo z ostu figi?
Even so, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit.
Bo każde dobre drzewo wydaje dobry owoc, ale złe drzewo wydaje złe owoce.
Now listen to this. A good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear good fruit.
Posłuchajcie. Dobre drzewo nie może wydać złych owoców. Ani złe drzewo nie może wydać dobrych owoców.
Every tree that does not bear fruit is cut down and thrown in the fire, and therefore by their fruits shall you know them.
Każde drzewo, które nie wydaje owoców, zostanie odcięte i wyrzucone do pieca. Dlatego po ich owocach ich poznacie.
Now, I'm telling you something.
Mówię wam.
It's crazy what people do to try to determine what's good.
Dziś jest szalone, co ludzie czynią, aby zdeterminować, co jest dobre, a co złe.
And, I'm just going to say this. I
Czasami nawet nie wiem, jak to wyrazić. Z jednej strony to mnie maksymalnie burzy i wyprowadza z równowagi, jak bardzo dziś przywódcy światowi pomijają niewinnych,
don't know. It enrages me how the innocent are ignored. It enrages me at how people will capitalize on the suffering of other people, but really do nothing to stop the problem.
a jednocześnie będą podkreślać cierpienia innych ludzi, ale w tym samym czasie nie zrobią nic, aby zatrzymać ten problem.
You know, something you want to realize is this.
Bo musimy sobie uświadomić, że politycy i ludzie, którzy są bardzo zajęci tworząc swoje własne organizacje, pamiętaj, oni odnoszą sukces tak długo, jak dzieje się źle na świecie.
The politicians and the people with special interest organizations, they only benefit as long as there's trouble. They don't benefit in times of peace. You know, in ancient China, they had a really interesting medical system.
W starożytnych Chinach, w ich dawnym systemie medycznym panowała niesamowita zasada.
In ancient China, when you got to a doctor, you paid that doctor as long as you were well.
Otóż każdy, kto miał swojego doktora, płacił mu tak długo, jak był zdrowy.
But when you got sick, you stopped paying that doctor until he got you well.
Ale jak tylko zacząłeś chorować, przestawałeś płacić temu doktorowi, dopóki on nie doprowadził cię z powrotem do pełnego zdrowia.
And so all of the incentive was, I need to keep you well.
Więc jaki był z tego wniosek?
You know, our medical system is just the opposite.
Taki doktor musiał zrobić wszystko, aby utrzymać cię w najlepszym zdrowiu.
All of this incentive is keep giving you more treatments, keep giving you more drugs, keep you in for more drugs.
Jednak nasz amerykański i europejski system medyczny działa dokładnie na odwrót.
But besides that, that's the way our whole political system is. As far as I'm concerned, any city that continuously puts up with crime, shootings, murders in the street.
Celem zachodniej medycyny jest, aby aplikować w ciebie masę tabletek i uzależnić cię od tych psychotropów albo jakichkolwiek innych używek. I w taki sam sposób działa dzisiejszy cały system polityczny.
I'm telling you, somehow the city needs to come together and they need to stop paying the mayor.
Bo to, co naprawdę dzisiejsze miasta powinny uczynić i system polityczny, to przestać płacić, opłacać przywódców, dopóki nie rozwiążą strasznych problemów kryminalnych oraz tych, którzy uchwalają prawa dozwalające, aby takie rzeczy się działy.
They need to deal with the city council. They need to stop paying the people that are passing laws and letting these things happen. And when they get peace back in the city, start paying back. I got news for you. You're going to suddenly see action when people lose money
Bo kiedy wreszcie miasto osiągnie pokój, wtedy dopiero powinni zacząć płacić takim prezydentom miast i narodów z powrotem, czyli kiedy staną się z powrotem efektywnymi przywódcami.
in chaos instead of make money. But sadly, right now, the system is designed that leaders can lie to people. They can make all kinds of promises that they're never going to keep, but they're going to try to keep.
Jednak co się dzisiaj dzieje? Dokładnie na odwrót. Kiedy ludzie tracą pokój, kiedy rozwija się chaos, dzisiejsi politycy wzbogacają się i wzbijają, budując na tym swoją reputację i władzę.
But what many, many leaders, not all leaders, but what many leaders know is if we ever solve these problems, people will give power away.
Dzisiejszy system jest stworzony, aby kłamać ludzi, aby dawać im obietnice, których i tak nigdy nie dotrzymają.
If we can't make the people feel overwhelmed with fear, they won't vote for me. And so the model is, the political model in our country is create a problem that puts the people in fear and then make a promise.
Bo niestety to, co dziś większość z tych polityków i władców wie, to właśnie tą odwrotną rzeczywistość. Jeżeli zaprowadziliby pokój, jeżeli ludzie nie obawialiby się ich, wtedy przestaliby im płacić i wtedy ich reputacja nie byłaby aż tak silna, wielka, potężna.
But you know what, folks, it is just time for us to say, wait a minute, wait a minute, wait a minute. I am not this stupid. I am not this void of the truth.
Dlatego modelem dzisiejszych państw jest stwórz problem i chaos, który zastraszy ludzi i utrzyma w panice, a potem do tego dołóż obietnicę, że na pewno to naprawisz.
I am not going to continually support politicians, political leaders, religious leaders, community leaders. I am not going to continue to emotionally, personally, financially, or otherwise support anybody that the more power they get, the more chaos they create.
Dlatego ważne jest, abyś się obudził, ty i ja, i powiedział: nie będę wspierać tych, którzy są zwodniczy, chciwi władzy i własnej sławy, nie zważając na dobro nikogo innego.
Their fruit is bad.
Czas byśmy zdecydowali, że nie będziemy wspierać nikogo, kto im więcej dostanie władzy, tym więcej chaosu stworzy na ziemi.
So the biggest sign we need is not some kind of mysterious sign from God. We don't need a prophecy.
Dlatego dziś nie potrzebujemy wielkich, tajemniczych wizji i objawień albo wielkich proroctw, ale po prostu potrzebujemy spojrzeć na owoc, bo cały problem mógłby się zakończyć w naszych krajach, czy to w Ameryce lub w Europie, gdybyśmy nauczyli się zdrowo patrzeć na owoce tych polityków, którzy próbują rządzić naszymi krajami, okradając ich z bożych biblijnych zasad.
We don't need dreams. It's really simple. We just need to look at the fruit. All the problems in America could be ended if we related to leaders based on the fruit. I got news for you. In our own lives, all the problems could be ended if whenever we have chaos in our lives, instead of blaming somebody else, instead of blaming the government, instead of blaming my next door neighbor, instead of blaming my friend, if we just said, well, evidently I got some bad seeds growing in my life, or I got some bad fruit growing in my life right now, and just deal with it.
I tak samo w naszym prywatnym życiu, jeżeli widzisz coś, co przynosi złe owoce, nie osądzaj twojego sąsiada, twojej żony, męża, twoich bliźnich, ale sam rozwiąż ten problem w twoim sercu.
Just get over it. Just deal with it.
To ty się tym zajmij, nie osądzaj innych.
And if it's producing bad fruit, it's a bad belief, it's a bad idea, it's a bad whatever.
Jeżeli widzisz, że coś produkuje zły owoc w twoim życiu, pozbądź się tej idei, bo Bóg naprawdę pragnie, abyś miał niesamowite życie.
You know something, folks? God wants you to have an incredible life. I hope you'll get my book, Apocalypse. I hope you get the series Apocalypse.
I mam nadzieję, że przeczytasz, wysłuchasz całą moją książkę Apokalipsę, bo nie chodzi tylko, aby odpowiedzieć na pytanie, czy żyjemy w czasach ostatecznych, ale abyś odkrył cudowną relację, którą możesz mieć z Bogiem, abyś widział Go takim, jakim On naprawdę jest.
This is not about the end time. This is about discovering who Jesus really is. Discovering what you're really talking about. This is about seeing God as he is so that you can realize how in your situation you can experience God, experience God's deliverance, and experience God's favor.
Jak możesz w twojej sytuacji doświadczyć Boga, Bo tylko to jest moim zamiarem, moim jedynym celem, ażeby przybliżyć się do Niego.
So All my thoughts are going to be driven from understanding the times. I'm going to take radical about revival about this, about the Bible, and it's going to be proven to work.
Owszem, będziemy poruszać tematy polityczne, światowe, historyczne, biblijne, ale wszystko zawsze sprowadza się do poziomu Twojego serca i tego, czy rzeczywiście żyjesz w jedności z Bogiem.
So be sure to check with me every week. I hope you're enjoying this. I hope it's answering questions for you. I hope you'll stop looking for somebody else to bring you the Word of God to you.
I pamiętaj, nie musisz szukać specjalnych proroków i ludzi.
It's all about looking at
Bóg mówi do Twojego własnego serca. Dziś i na zawsze.